Szefie!
No.
Kurwa, teren, pull up! Się widzi! Kurwa, wyskakuj! Nie!
Czemu wyskoczył? Wejdę? No to wstawię go obok chyba. Ale ty jesteś debilem, Smerf! No i co? Ale to...
O, zobacz, zobacz, zobacz! Zdolniacha, zdolniacha.
Jak na ci, jak tam na dole?
Puść jakąś nutę fajną i wiesz.
Tak? Puść jak szedłem ten? Ty jesteś idiotą! Ja pierdolę.
Pani podobieństwa pewnego po twarzy. Mamy takie same oczy, to sam nos nawet.
No dobra, ale mama czy, czy, czy siostra? Bo już nie wiem.
O co pani pyta?
No pytam.
Pa pastor?
Szczęść Boże!
Szczęść Boże, poddaj się, ręce do góry!
Wysiadaj stąd, kapela!
Wysiadaj z pojazdu!
Kapela!
Pojazdu, z pojazdu! Dobra, pastor, wyjazd.
Wychodzę, wychodzę. Jezu, co tu się wydarzyło? Masakra.
Gleba, gleba!
Gleba, gleba! Tak, jasne! Uh! <laughs> Gleba, gleba! Szeryf!
Przynajmniej miałby nas uratować tam na tej wyspie.
Dia, jak coś, robimy raport, reportaż o zakonie. Byliśmy jako incognito i, zak- i robiliśmy ten. I robiliśmy reportaż.
Ja ja
No przecież wiadomo, że to robiliśmy, nie? To weź teraz krzyknij dalej, żeby Ewelina słyszała, że repo- robiliśmy reportaż o zakonie, dlaczego jest zamknięty, ale nie mogliśmy robić jako...
No Cicho, ty pastorem mu nie podpowiadaj!
Ale Ewelina wie o tym, żeby robiliśmy
Ewelina wie o tym, że robiliśmy reportaż jako incognito, dlaczego jest zamknięty, że... Tak, żeby upublicznić sprawę zamkniętego zakonu.
F Hamules, F Hamules.
No to, ale ty, M C, jesteś zabawny? Nie, nie! Spokojnie, spokojnie, ósemka, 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 ósemka.
Ała! Czemu ja się na to nabrałam?
Zabiję go! Zabiję go! Nie podjeżdżaj! Zabiję go!
Zajebie go, nie rozumiesz?
Shots fired w tego żółtego, to moje shots fired.
Czarny na żółty pojazd?
Piątka na patykach przez posesję, mężczyzna, krótko ścięty, czarna bluza.
Podnieś ręce, podnieś ręce!
Suspect down, suspect down.
Nienawidzę cię, Francuz, tato.
Staram się... O kurwa, co? Skacz, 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 skacz!
Oczywiście.
Krótka piłka, jak to się mówi.
What the fuck?
Lewą rączkę wkuję, wkuję panu tej elektrolity.
Damn, son.
Dobra, no. No co, sam mówisz, że mnie nie, podpu- że nie podpuszczasz mnie, a ja mówię, no nie musisz mnie podpuszczać, ja to zrobię. ja się niczego nie boję.
Chyba, że tu jebniemy- Jebniemy tu do wody w prawo?
No ja, ja zawsze mogę, zawsze wszędzie.
Ale wiesz, że to zaboli, nie? Jak wyglądają.
No to skaczę, patrz. Ała!
Jaki obrażony z ręka! Nie! Stój to!
Tak, na razie.
Stój to! Ja za nim biegnę, pierdzielę.
Dobra, czekam tu na niego. Eee...
Silnik. Silnik.
Nie, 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 nie!
Spokojnie,
Wyskakuje i pali się!
Start! A, aha, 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 mm, aha, mm, no bardzo ciekawe. No to jest bardzo ciekawe. Nie, no to jest bardzo, no to jest bardzo ciekawe.
No, czyli miała zwolnioną reakcję, stary. Jakbyś ją zaczął rozbierać, to po pięciu sekundach by zaczęła dopiero protestować. To spodnie zdjęte. Zanim by ogarnęła, że ją ruchasz, to już byś poruchał, kurwa. I wszystko. Dwa ruchy i Marek suchy. Prosta piła. Nie ma co się przejmować. To George jest kurwa nieudacznikiem, jeżeli tego nie wykorzystał.
Wiesz, Ja dzisiaj do niej podszedłem na szpitalu, tak?
Co powie?
I ona chyba z siedem razy, mimo że wczoraj już jej mówiłem, że jej nie biłem, dzisiaj z siedem razy jak do niej podszedłem, to znowu zaczęła nawijać, e, bo mnie się zapytała, co jej się stało, ona mówi, i ona siedem razy chyba powiedziała, że e, tata mnie bije, ja powiedziałem, nie biłem cię, ile razy mam ci to mówić, a ona mówi, ale tak mi wszyscy mówią i potem się na nią, i potem już się wkurwiłem i się wydarłem, że ma się nie słuchać, że nie może się non stop słuchać byle kogo, tak?
Kurwa, no, ja bym tego nie zrobił akurat, ale... Kurwa, pewnie
Ale nie, nie, nie mówię, że ją ma kurwa taksówkarz wyruchać, kurwa. No przyjebanie jesteś, mówię, że mamy takie, oficjalnie
Ja zrozumiałem na końcu spuścić w twarz.
No ja też.
A nie.
Tak, tak zrozumiałem.
Ja tak samo.
Nie, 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 mówiłem o kwasie, kurwa.
Taksówkarz ją kurwa weźmie do taksówki.
dwadzieścia milionów.
Aż pokażę ci młody.
Na debecie, na koncie firmowym. No, możesz nie wiedzieć, a ja wiem. Za? A ja żebym ja powiedział.
Czemu mnie pan porywa?
Jedziemy na randkę.
Jaką randkę?
Normalną.
E. Oła.
Sorry młody.
Ej, oj. No i... No i...
Eee.
To jest tej fury, prawda?
Jak najbardziej.
Ja cię Sagrykosta.
O to chodzi właśnie. Taki warsztat jest nam potrzebny.
Oj tak. Jeszcze szmatka.
Heartstopper w Burger Shocie. Już dziś po promocyjnej.
Nie!
Co jest? Pali się!
Wózek się zapalił, Judy! Judy!
Wózek się zapalił, ja Judy! To podpalił wózek. Szanowni państwo! Tak się składa.
W Polsce był w trzydziestym dziewiątym.
Dobrze, wózku!
Matko Boska.
O kurwa, pękła guma.
Jak mogła pęknąć guma?
Dawaj bez gumy. Jem śniadanie. No ale kto pytał?
Bardzo mnie boli. Chyba mi wody odeszły, proszę pana.
Z pomoc medyczną? Ja pani tutaj pomogę wstać tylko.
A, proszę pana, teraz już na pewno poronie, kurwa. A.
Będzie miała pani Pikachu.
Proszę pana, ale to dobrze, bo nie planowałam tej ciąży. Pikachu! Pikachu! Matko jedyna, wie
Z kim pani zaszła w ciążę?
Proszę Nie.
Z Charmanderem, kurwa?
Ty, ty, szybko do fur! Pały jadą!
Kurwa, przyszykuj się.
Przygotujcie się już, przygotujcie się już.
Oj, no macie.
Time to go. Dokąd my jedziemy?
Policja do was jedzie na Sedoki.
Ty, szybko!
No to jedziemy.
O kur...
Ja tu jestem, ale...
Kurwa, lecimy!
No go!
Ty jedziesz.
Dobra, z, i, oni nieistotni, oni nieistotni są. Skupcie się na pościgu.
Czarno-żółty pojazd.
I zadyma!
Serwus.
Dobra. Dobre, proszę, proszę się.
O ku... Ja pierdolę, co to?
Co to było, panie?
No, jestem.
Na zdrówka.
Kurwa mać!
Znowu w życiu mi nie wyszło.
Nie! Nie wolno takich rzeczy robić, nie wolno. Nie, nie, nie wolno takich rzeczy robić. Nie wolno. Nie. Nie wolno.
The weekend schemes, and you take that to new extremes, but you always be my heroes, even though you lost your mind. Just gonna stand there and watch me burn, but that's alright, because I like the way it hurts. Just gonna stand there and hear me cry, but that's alright, because I love the way.